Cześć, witaj serdecznie. Być może zastanawiałaś się nad tym, w jaki sposób przekształcić swój głos, swoją mowę na komputerowy tekst. Być może jesteś w takiej sytuacji, w której nie do końca lubisz pisać, ale całkiem sprawnie wychodzi ci mówienie. No cóż, ja też jestem osobą, która dużo pisze, ale nie zawsze to pisanie polega na tym, że piszę osobiście używając klawiatury, tylko czasami na przykład moje artykuły blogowe, czy też rozdziały do moich książek po prostu dyktuję. Jak to zrobić na komputerze? O tym dzisiaj opowiem Ci więcej w narzędziowniku. No dobrze, to jakie dwa programy, bo o dwóch programach chcę Tobie dzisiaj powiedzieć, poleciłabym, żebyś od razu wzięła i z nich skorzystała. Myślę, że nie będzie żadną tajemnicą, kiedy powiem Ci, że oba programy są, co najważniejsze, bezpłatne. W związku z tym, korzystając z nich, nie musisz w ogóle płacić. Przy okazji będzie mi miło, jeśli tym materiałem podzielisz się z innymi, jeśli go udostępnisz dalej, jeśli powiesz, że właśnie oglądałaś taki materiał, albo zrobisz zdjęcie, no i robiąc zdjęcie po prostu dasz szansę innym też pokazać, że jesteś osobą, która się uczy, która się rozwija. Do tego Cię serdecznie zapraszam. Pamiętaj tylko, żebyś oznaczyła mnie, oznaczyła mnie w swojej relacji, oznaczyła mnie na swoim, na swoim poście. Tutaj masz, zrób fotkę i oznacz małpa Justyna Kopeć kropka p l. Mam nadzieję, że z tego właśnie skorzystasz. No dobra, ale pewnie czekasz już na te dwa programy, które dla Ciebie dzisiaj przygotowałam. Narzędziownik to nowy cykl, który dla Ciebie przygotowałam i zaczynamy właśnie dzisiaj od tego, co pomaga tworzyć nam posty. No to wskakujemy. Pierwszym programem, który chcę Ci przedstawić, to jest program speech texter kropka com, tak on się w pełni nazywa. I jak wejdziesz na tą stronę, to pierwsza rzecz, którą widzisz, to widzisz w rogu w górze, na samej górze język angielski. No i niestety pierwsza rzecz, która Ciebie czeka, to jest zmiana na język polski. Żebyś o tym nie zapomniała, ponieważ jeśli będziesz w języku polskim, angielskim, no to niestety to, co będziesz dyktowała, nie będzie miało większego sensu dla tego programu. Więc wejdźmy, no i teraz możemy oczywiście poszukać różne języki, ale ponieważ ja korzystam z tego programu, więc na samej górze, jak, tak jak zauważyłaś, mam już język polski, czyli polski na polski. No i teraz właśnie zmieniłam. To, co jest ważne, pomiędzy jeszcze mamy dodatkowo rzeczy, które są znakami przystankowymi. Kropka, przecinek, dwukropek, średnik, znak wykrzyknienia, znak zapytania, nowy ustęp, otworzyć nawias, zamknąć nawias, więc takie rzeczy też tutaj są, ale rzadko będziemy niestety z nich korzystać. Jak się nagrywa? Jest to bardzo proste, ponieważ na dole samym masz ikonkę nagrywania. Pewnie ją teraz zauważyłaś. Więc ta ikonka nagrywania wezmę tak, żeby było widać całość, nie będzie widać tylko logotypu. Więc włączamy ikonkę nagrywania i włączając ikonkę nagrywania, zobacz, że właśnie teraz to, co mówię do Ciebie, jest zapisywane przez program. Kiedy zrobiłam dłuższą pauzę, to co się stało, to program sam wpisał po prostu ją w tekst. I teraz mamy taką sytuację, że mamy już tak na dobrą sprawę nasz gotowy tekst. Ja przestanę w tym momencie zapisywać, właściwie ściągać swoją mowę do tekstu, więc wyłączyć muszę z powrotem ikonkę mikrofonu. Dodam Ci jeszcze jedną rzecz, żeby program Ciebie zrozumiał, warto by było, żebyś nie mówiła po prostu bardzo szybko jak karabin maszynowy. Nawet ja do tych programów muszę zwolnić, ale z drugiej strony to jest dla mnie też niesamowita lekcja, ponieważ dzięki temu mówię wyraźniej, mówiąc czy nagrywając materiały do Ciebie, czy też dla Ciebie. I teraz zobacz, co się stało. Masz gotowy tekst. Ten tekst w ten sposób wygląda, że on jest cały zbity. Na tym tekście możemy od razu zaznaczać przecinki, możemy kropki wstawiać. Tutaj są jakieś przykładowe oczywiście rzeczy, które on już dzieli nam na zdania, ale czasami to sensu większego nie ma. Natomiast ja teraz oczywiście też nie sczytuję całości tekstu, więc nie będę w tym momencie pewnie w logiczny sposób wstawiała znaków interpunkcyjnych, natomiast jest już taka możliwość, że może z tego skorzystać. To, co jest też myślę, że świetne, jeśli sobie na przykład zrobisz enter, no to masz konkretne akapity. To, co dodatkowego, to oczywiście możesz wyczyścić całą tą stronę i uznać, że ona jest niewarta. Możesz ściągnąć to wszystko, co tutaj jest, jako dokument albo jako T X T dokument, czyli drugi rodzaj dokumentu. Równie dobrze możesz po prostu skopiować i zrobić Ctrl, Ctrl C bądź po prostu kopiuj. Tutaj akurat kliknęło mi się na, na wyraz, który jest nieodpowiedni. I kiedy mamy coś, coś takiego, to od razu możemy zapisać po prostu u siebie, na przykład w poście na Facebooku. Albo tak jak tutaj pokazywałam, ściągnąć po prostu jako dokument, albo jako dokument wordowski, albo po prostu jako T X T, który jest czytany przez większość różnych aplikacji do tworzenia tekstów.
Oczywiście możesz ten tekst również wydrukować, możesz jakieś elementy na przykład pogrubić, możesz, możesz coś pochylić na przykład. To oczywiście jest już taka rzecz, która no nie będzie Ci ułatwiała też życia w social mediach, dlatego że w mediach społecznościowych nie masz tych opcji, nie masz pogrubienia, nie masz kursywy, nie masz podkreślenia, no poza grupami na Facebooku. W związku z tym to akurat Ci nie jest potrzebne, ale gdy tak jak ja piszesz, na przykład pisałabyś artykuł blogowy, czy też chociażby rozdział w książce, to takie podkreślniki, takie wytłuszczenia już mają większy sens. Co tutaj jeszcze możemy zrobić? Możemy zrobić jeszcze ustawienia i możemy zastanowić się, jakie ustawienia chciał, chciałybyśmy wybrać. No ja tutaj Tobie oczywiście sugeruję, żebyś przejrzała, zastanowiła się, które z nich chcesz. Tutaj jest domyślnie zaznaczone w ten sposób ustawienia i ja zwykle w ten sam właśnie sposób zostawiam te ustawienia, także ja ich specjalnie nie zmieniam w tym momencie. Możemy również wziąć na cały ekran, no niestety teraz nie będziemy tego dokładnie widziały, pewnie już Ci się widziałaś, że wszystko rozbiło. Możemy również po prostu przestać korzystać ze znaków interpunkcyjnych, które są z boku, tylko mieć na cały ekran pokazany, pokazany nasz tekst. Więc myślę, że ta pierwsza opcja już dla Ciebie jest ciekawa i ułatwi Tobie po prostu skorzystanie z tej możliwości, że mówisz, a program na komputerze, czy na laptopie, czy na komputerze stacjonarnym z automatu Ci nagrywa. Daj znać, co myślisz o tym programie. Mam nadzieję, że w komentarzu zostawisz już pierwszego łapkę w górę, powiesz, że jest ok, albo łapkę w górę do tego filmu, że faktycznie ten, to narzędzie dla Ciebie jest bardzo, bardzo korzystne. No dobra, ale mówiłam, że poznam to, pokażę Tobie dzisiaj tak naprawdę dwa narzędzia, więc to jest pierwsze, Speech Texter i zachęcam Cię, żebyś z niego skorzystała, tym bardziej, że jest bezpłatnym narzędziem. I drugie narzędzie bezpłatne, pewnie już widzisz, że z tyłu mam, jest Voice Dictation i również za pomocą tego narzędzia możesz jak najbardziej nagrywać swój własny głos. Wystarczy, że weźmiesz Launch i skorzystasz z nagrywania, za chwileczkę się pokażę. No i tutaj będziesz miała, może to usunę, będziesz miała oczywiście język. To, co ja zrobiłam wcześniej, taką właściwie język, taką kartkę papieru, to wcześniej, już ponieważ wcześniej wchodziłam w ten program, żeby sprawdzić, że na pewno on dalej jest bezpłatny i żeby zobaczyć, jak on zbiera tekst, właściwie głos, jak zbiera do tekstu, to wcześniej zamieniłam już na język polski. Bardzo możliwe, że w pierwszej wersji będziesz musiała pomóc programowi również zamienić go na język polski. Natomiast uwaga, ten program, ta aplikacja najlepiej działa na Chromie. Więc jeśli masz Chroma, to prawdopodobnie od razu z automatu będziesz miała język polski tutaj dodany. Natomiast weź pod uwagę, że właśnie on jest najbardziej kompatybilny z Chromem. I co tutaj się dzieje? O ile zmieniłyśmy język pod spodem, o tyle tutaj rzeczy pod spodem są w języku dalej angielskim. Mamy troszeczkę więcej rzeczy niż w pierwszym programie, jeśli chodzi o edycję samego tekstu.
A żeby robić tekst, nagrywać tekst, wystarczy kliknąć Start i kiedy klikniesz Start, to po prostu od razu zacznie się pojawiać tekst pisany. No oczywiście tutaj program ma dosyć duże problemy, ponieważ zaczęłam po pierwsze w pół zdania, po drugie już się rozpędziłam i mówię dosyć szybko i tak jak zauważyłaś, ten program nie do końca wszystko łapie. No dobra, mamy już trochę, trochę tego tekstu, więc widzisz, że trochę złapał, trochę nie złapał. W szczególności trudny dla niego był początek, który po prostu nie wiedział, skąd się wziął i tak naprawdę dla programu było to nielogiczne, ponieważ oba programy niestety, ale troszeczkę dla nas pomagają nam, ponieważ mają swoją inteligencję, oczywiście robot, z robotów wziętą, natomiast jak najbardziej też starają się zachować pewną logikę naszej wypowiedzi. I jeśli zaczęłam zdanie od połowy zdania, no to program się po prostu pogubił. Jak robię przerwę, to pewnie zauważyłaś, od razu po przerwie tekst pojawia się na naszej kartce papieru. Więc myślę, że to jest dla Ciebie znowu kolejna rzecz, która jest inny plus w tym programie. Natomiast tak samo jak w pierwszym programie, niestety będziesz musiała sama dodać znaki interpunkcyjne, no bo ten program znaków interpunkcyjnych Ci nie postawi. Dobra, zrobiłam stop. Zrobiłam stop, żebyś mogła zobaczyć, jak to wygląda. Tak jak wspomniałam, początek sensu większego nie ma. Natomiast cała reszta dosyć dokładnie jest wzięta z naszej mowy. Myślę, że dla Ciebie to naprawdę może być bardzo duże ułatwienie w korzystaniu właśnie z takich programów jak Speecher Text, Texter, jak Voice Notepad, Notepad, że tak naprawdę możemy dyktować nasze posty na Facebooku, możemy dyktować nasze artykuły blogowe. Dyktowanie jest o wiele szybsze niż pisanie na klawiaturze. Później tylko wystarczy szczytać to, co podyktowałyśmy i wnieść poprawki. Poprawki oczywiście stylistyczne czasami się zdarzają, ale przede wszystkim poprawki interpunkcyjne. No i podzielić tekst na bardziej zjadliwe, takie do czytania lepsze akapity. Mam nadzieję, że ten program, kolejny program, nie wrzuciłam nazwy, więc jeszcze wrzucę tutaj nazwę, że ten program jest dla Ciebie kolejnym programem, który jest takim efektem wow, może to być fajne i może Ci się przydać. Daj znać w komentarzu, co sądzisz o tych obydwu programach, o pierwszym, który Ci pokazywałam, Speecher Texter, oraz o tym drugim, Który z tych programów będzie dla Ciebie programem, z którego skorzystasz? Ja jestem bardzo ciekawa. Mam nadzieję, że te programy, które Ci pokazuję, są już dla Ciebie pewnym ułatwieniem Twojego działania. No i cóż, daj mi znać też, czy faktycznie z tych programów miałaś okazję już korzystać, czy też dopiero zamierzasz korzystać. Ja dzisiaj się żegnam z Tobą. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym, w kolejnym wideo, w kolejnym narzędziowniku, w którym pokażę Ci, w jaki sposób korzystać z kolejnych aplikacji do tego, żeby ułatwić sobie życie w budowaniu swojej marki osobistej oraz budowaniu swojego biznesu online. To była wielka przyjemność spotkać się z Tobą. Tymczasem do kolejnego zobaczenia. No i koniecznie pamiętaj o tym, żeby jeszcze dodatkowo dołączyć do, do, do mojego kanału na YouTubie, polajkować, zostać właściwie subskrybentem mojego kanału, daj lajka do tego filmu, no i zostań subskrybentem tego kanału, ponieważ no, ten rok jest dla mnie rokiem rozbudowy kanału właśnie Justyna Kopeć na YouTubie. Zapraszam Ciebie serdecznie, no i korzystaj z wiedzy, którą się z Tobą dzielę. Do zobaczenia.